Występuję z inicjatywą, która zasadniczo zmierza do załatwienia dwóch dziś dla Polski bardzo ważnych spraw. Pierwsza to umożliwienie normalnego, rozsądnego funkcjonowania odpowiedzialności zawodowej w zawodach prawniczych, przede wszystkim jeżeli chodzi o osoby, które należą do stanu sędziowskiego. Kwestię tej odpowiedzialności poprzez wydarzenia ostatnich lat, poprzez działania, które były podejmowane przez instytucje europejskie, ale także poprzez działania, które były podejmowane wewnątrzkrajowo, były zaburzone i wielokrotnie kwestionowane, co oczywiście nie przyczyniało się do porządku w naszym kraju, do stabilności funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości, ale też rzeczy bardzo dla mnie ważnej, poczucia tego wśród obywateli, że ta odpowiedzialność zawodowa osób ze stanu sędziowskiego, sędziów jest w sposób należyty, uczciwy i rzetelny egzekwowana. Kwestionowaną zasadniczo sprawą był problem kształtu ustrojowego Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, tego, w jaki sposób ona jest skonstruowana, w jaki sposób ona jest obsadzona i obsadzana, jakie są szczegóły regulacyjne jej dotyczące. Sama Izba, jak wiemy, funkcjonuje w sposób absolutnie zaburzony, de facto nie wykonując przypisanej jej tak naprawdę ustawowo roli, przynajmniej w odniesieniu do, do sędziów. Otóż, proszę Państwa, projekt ten zawiera przede wszystkim zmianę w tym zakresie, jak również rozwiązania dotyczące już wydanych wobec sędziów orzeczeń dyscyplinarnych w przypadku, gdy dotyczyły one wydanych wyroków. Chodzi tutaj o to, aby była możliwość ponownego zbadania takiego orzeczenia. Możliwość ta przewidziana tutaj jest na zasadach, o których za chwilę powiem. Jest także, proszę Państwa, wprowadzona instytucja, która określana jest często mianem testu bezstronności i niezawisłości sędziego. Zgodnie z przepisami Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej każdemu obywatelowi Rzeczypospolitej Polskiej, krótko mówiąc każdemu człowiekowi, przysługuje prawo, powiedziałbym święte prawo do rozpatrzenia jego sprawy przez bezstronny i niezawisły sąd. Jeżeli obywatel ma co do tego wątpliwości, czy sąd, sędzia jest bezstronny i niezawisły w jego sprawie, w taki sposób, że może to wpłynąć lub wpływa na treść orzeczenia, ma prawo tego testu żądać. Właśnie obywatel, czyli strona postępowania. Zostanie stworzona na podstawie tej ustawy w Sądzie Najwyższym Izba Odpowiedzialności Zawodowej, jednakże o zupełnie innej, nowej konstrukcji, przypominającej takie konstrukcje, jeżeli chodzi choćby o powoływanie sędziów, jakie funkcjonują już w naszym wymiarze sprawiedliwości, choćby w sądownictwie administracyjnym. Otóż Sędziowie będą traktowani, wszyscy sędziowie Sądu Najwyższego z tego punktu widzenia będą traktowani w sposób jednakowy, bo jednym z zarzutów wobec obecnie istniejącej Izby Odpowiedzialności Dyscyplinarnej było to, że sędziowie ci mieli szczególny status, że sędziowie ci byli wyróżnieni i uprzywilejowani, jak i sama Izba w stosunku do innych izb Sądu Najwyższego i w stosunku do innych sędziów. Otóż, proszę Państwa, teraz wszyscy sędziowie będą traktowani w absolutnie równy sposób. Sędziów tych będzie jedenastu. Będą oni wybierani na zasadzie losowania spośród wszystkich sędziów Sądu Najwyższego, wszystkich izb i nie będzie można się od tego zwolnić. Będą rozpatrywali sprawy na zasadzie normalnej procedury. Powtarzam jeszcze raz, wszyscy sędziowie w, sądu, w Sądzie Najwyższym będą traktowani w sposób absolutnie równy. Nikt nie będzie miał żadnego specjalnego, uprzywilejowanego statusu, bo to był jeden z istotnych argumentów przeciwko Izbie Odpowiedzialności Dyscyplinarnej. Regulacja, proponowana reforma i naprawa ma jeszcze drugi oczywisty cel. Otóż, proszę Państwa, ten projekt, bo to jest ten projekt, który składam do laski marszałkowskiej jako projekt prezydencki. Ta ręka wyciągnięta z tym projektem do posłów ma dać polskiemu rządowi narzędzie do zakończenia sporu z Komisją Europejską i odblokowania Krajowego Planu Odbudowy, zakończenia sporu, dlatego, proszę Państwa, że ten spór nie jest nam potrzebny. Zakończenia sporu dlatego, że jesteśmy w tej chwili w trudnej sytuacji międzynarodowej. Ja zdecydowałem się na ten krok, chociaż wiem, że na pewno będzie wiele krytyki. Polska potrzebuje w tej chwili spokoju wobec wszystkich zagrożeń, jakie występują, wobec wszystkich wstrząsów, które są na scenie międzynarodowej. Potrzebujemy spokojnej refleksji, potrzebujemy spokojnej rozmowy, a przede wszystkim potrzebujemy wspólnie stać jako jedna siła, nie pozwalając na agresję i chroniąc suwerenność, niepodległość i wolność innych państw i naszych sąsiadów. Wierzę w to, że taka wola znalezienia porozumienia jest również po stronie przedstawicieli Komisji Europejskiej i instytucji europejskich i wierzę w to, że to narzędzie, które, tak jak mówię, jego zapowiedź także i przedstawiciele opozycji na naszym spotkaniu przyjęli z wyraźną, głośną aprobatą, że to jest rzeczywiście potrzebne. Mam nadzieję, że będzie mogło zostać szybko uchwalone w naszym parlamencie. O to apeluję i będzie mogło służyć polskiemu rządowi i naszym negocjatorom w Brukseli do tego, aby ten spór załatwić i aby uruchomić środki inwestycyjne z Krajowego Planu Odbudowy, które są Polsce dotkniętej pandemią koronawirusa po prostu potrzebne.